Cześć, witajcie w nowym filmie. Kara śmierci pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów wymiaru sprawiedliwości w sprawach karnych, a poszczególne kraje stosują ją w bardzo różny sposób. Podczas gdy niektóre narody całkowicie ją zniosły, inne nadal nakładają ją za niektóre przestępstwa. Doświadczenie celi śmierci różni się znacznie w zależności od lokalizacji, systemu prawnego i poglądów kulturowych na sprawiedliwość i karę. Dziś przyjrzymy się, jak wygląda cela śmierci na całym świecie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Stanach Zjednoczonych w celach śmierci przebywa około dwa i pół tysiąca osób. Obecnie dwadzieścia cztery stany aktywnie egzekwują karę śmierci, podczas gdy dwadzieścia trzy stany i Dystrykt Kolumbii ją zniosły. Kara śmierci jest zazwyczaj zarezerwowana dla przestępstw takich jak morderstwo, zdrada stanu, szpiegostwo i niektóre przypadki znęcania się nad dziećmi. Podstawowe metody egzekucji obejmują śmiertelny zastrzyk, najczęściej stosowana metoda polegająca na podaniu serii leków w celu wywołania śmierci. Porażenie prądem wykorzystuje krzesło elektryczne do dostarczenia śmiertelnych wstrząsów. Komora gazowa polega na wdychaniu trującego gazu. Pluton egzekucyjny, alternatywna metoda dozwolona w niektórych stanach. Osadzeni w celi śmierci zazwyczaj spędzają ostatni wieczór w odosobnieniu, często z ograniczonym kontaktem telefonicznym z rodziną lub przyjaciółmi. Wizyty są ściśle regulowane, ale bliscy członkowie rodziny mogą czasami zobaczyć więźnia przed egzekucją. Wielu więźniów ma możliwość wyboru ostatniego posiłku, wybierając spośród różnych produktów spożywczych zgodnie z przepisami więziennymi. Godne uwagi prośby o ostatni posiłek obejmują Ted Bundy. Niesławny seryjny morderca zdecydował się na prosty posiłek składający się ze steku, jajek i pieczonego ziemniaka oraz filiżanki kawy. John Wayne Gacy, skazany za zamordowanie trzydziestu trzech młodych mężczyzn, zażądał kubełka smażonego kurczaka z K F C, frytek i kilograma truskawek. Egzekucje są często obserwowane przez wybraną grupę, w tym rodzinę ofiary, rodzinę więźnia, przedstawicieli mediów i urzędników prawnych. Czas spędzony w celi śmierci jest bardzo zróżnicowany, a wielu więźniów czeka od dziesięciu do dwudziestu lat lub dłużej z powodu długich odwołań i postępowań sądowych. Numer dziewiętnaście. Chiński system ścigania ma wyjątkowo wysoki wskaźnik skazań wynoszący około dziewięćdziesiąt dziewięć procent, co prowadzi do tysięcy wyroków śmierci każdego roku.
Głównymi metodami egzekucji w Chinach są plutony egzekucyjne i śmiertelne zastrzyki. Śmiertelne zastrzyki, zalegalizowane w latach dziewięćdziesiątych, są często wykonywane w państwowych, mobilnych samochodach egzekucyjnych. W tym procesie skazani więźniowie są podobno przymocowywani do stołu wewnątrz specjalnie wyposażonej furgonetki, gdzie poddawany jest śmiertelny zastrzyk. Istnieją poważne obawy dotyczące pobierania organów od straconych więźniów, ponieważ ich organy są często wykorzystywane do celów medycznych i naukowych bez ich zgody. Amnesty International zidentyfikowała Chiny jako wiodącego wykonawcę egzekucji na świecie, a liczba egzekucji znacznie przekracza łączną liczbę wszystkich innych krajów. Śmiertelne zastrzyki stały się preferowaną metodą w Chinach ze względu na niższe koszty i możliwość przeprowadzenia egzekucji w bardziej dyskretny sposób. Korzystanie z mobilnych samochodów egzekucyjnych usprawnia proces, eliminując potrzebę transportu więźniów do więzień. Operacje wykonywane przez te pojazdy pozostają jednak owiane tajemnicą, a informacje na temat ofiar, które często są szybko sądzone i poddawane egzekucji, są mało przejrzyste. Numer osiemnaście. Według raportów Iran Human Rights i innych organizacji zajmujących się prawami człowieka, każdego roku irańskie władze dokonują egzekucji setek osób. Wielu więźniów skazanych na karę śmierci stoi w obliczu poważnych wyzwań prawnych, często odmawiając im dostępu do prawnika po aresztowaniu. Skutkuje to niesprawiedliwymi procesami, w których wyroki często opierają się na zeznaniach uzyskanych za pomocą tortur. Ostatnio w więzieniu Rajai Shahr odnotowano wzrost liczby odosobnionych więźniów w celach śmierci przed egzekucją, co utrudnia zrozumienie ich ostatnich godzin. Więźniowie są zazwyczaj zakuwani w kajdany na rękach i nogach, aby zapobiec samookaleczeniom lub zakłóceniom podczas transportu. Proces ten często obejmuje przeniesienie skazanych do izolatki w sobotę, a egzekucje przeprowadzane są w środę. Podczas odosobnienia więźniowie otrzymują jedynie posiłki zapewniane przez rząd, które często uznawane są za niejadalne. W zwykłych sekcjach więziennych więźniowie mogą gotować dla siebie, co prowadzi do tego, że wielu z nich odrzuca żywność dostarczaną przez państwo. Ostatnia wizyta z rodziną jest opisywana jako szczególnie wstrząsające doświadczenie, często uważane za bardziej bolesne niż sama egzekucja. Numer siedemnaście. Postępowanie z więźniami skazanymi na karę śmierci w Arabii Saudyjskiej pozostaje owiane tajemnicą. Znamy jednak liczbę egzekucji wykonanych w ubiegłym roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym władze saudyjskie przeprowadziły sto dziewięćdziesiąt osiem egzekucji, najwięcej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Pomimo obietnic ograniczenia stosowania kary śmierci, Arabia Saudyjska zwiększyła liczbę egzekucji, często ignorując międzynarodowe standardy dotyczące uczciwych i rzetelnych procesów. W szczególności gwałtownie wzrosła liczba egzekucji związanych z narkotykami. Ponadto rząd Arabii Saudyjskiej wykorzystywał karę śmierci jako narzędzie do uciszania politycznych sprzeciwów, atakując obywateli z mniejszości szyickiej, którzy uczestniczyli w antyrządowych protestach w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego. W okresie od maja do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku władze saudyjskie wykonały również egzekucje na trzech cudzoziemcach z Syrii i Nigerii. Wzrost liczby egzekucji, w szczególności za przestępstwa narkotykowe i sprzeciw polityczny, stoi w wyraźnej sprzeczności z wcześniejszymi obietnicami królestwa dotyczącymi ograniczenia kary śmierci. Społeczność międzynarodowa wyraziła głębokie zaniepokojenie lekceważeniem przez Arabię Saudyjską praw człowieka i praworządności w stosowaniu kary śmierci. Numer szesnaście. Kara śmierci w Egipcie jest złożoną i wieloaspektową kwestią, kształtowaną przez ramy prawne, metody egzekucji, warunki więzienne i czynniki demograficzne. Egipt znajduje się w pierwszej piątce krajów o największej liczbie egzekucji na świecie. W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego w Egipcie przeprowadzono co najmniej dwieście czterdzieści jeden egzekucji, przy czym w dwa tysiące dwudziestym wykonano sto pięćdziesiąt dwie egzekucje, co stanowi najwyższy wynik w historii tego kraju. Przestępstwa karane śmiercią w Egipcie obejmują szereg przestępstw, takich jak morderstwa, działania związane z terroryzmem i przestępstwa przeciwko bezpieczeństwu państwa. Podstawową metodą egzekucji dla cywilów jest powieszenie, podczas gdy personel wojskowy skazany na śmierć jest zwykle wykonywany przez rozstrzelanie. Szczegółowe informacje na temat warunków panujących w egipskich celach śmierci są skąpe. Raporty sugerują jednak, że więźniowie są poddawani długim okresom izolacji. Istnieje również duża niepewność co do dat egzekucji, a więźniowie mają ograniczony dostęp do świata zewnętrznego, w tym minimalny kontakt z rodziną i prawnikiem. Warunki te są często określane jako nieludzkie, co jest znane jako zjawisko celi śmierci. Ponieważ Egipt jest sygnatariuszem Konwencji o prawach dziecka, podejrzani muszą mieć co najmniej osiemnaście lat w chwili popełnienia przestępstwa, aby kwalifikować się do kary śmierci. Numer piętnaście.
W ciągu ostatnich dwóch dekad prawie trzysta osób zostało umieszczonych w celach śmierci w Indonezji, z czego około sto osiemdziesiąt sześć zostało skazanych za przestępstwa związane z narkotykami. W latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego w kraju stracono dwadzieścia trzy osoby po nieoficjalnym moratorium w poprzednich latach. Podstawową metodą egzekucji w Indonezji jest rozstrzelanie. Więźniowie są zazwyczaj powiadamiani o dacie egzekucji z co najmniej siedemdziesięciodwugodzinnym wyprzedzeniem, a następnie umieszczani w izolatce. W wyznaczonym dniu są oni transportowani do odległej lokalizacji, gdzie dwunastoosobowy pluton egzekucyjny przeprowadza egzekucję. Skazany może siedzieć lub stać i ma związane oczy. Wywiady z prawnikami ujawniły, że w dwa tysiące piętnastym roku straceni więźniowie byli przetrzymywani razem w jednym pomieszczeniu w dniach poprzedzających egzekucję. Nowy indonezyjski kodeks karny uchwalony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wprowadza dziesięcioletni okres próbny dla więźniów skazanych na karę śmierci, którzy wykażą skruchę i dobre zachowanie, potencjalnie umożliwiając zmianę wyroku na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Numer czternaście. W Mauretanii obowiązuje obecnie moratorium na egzekucję, ale informacje na temat więźniów skazanych na karę śmierci pozostają skąpe. Więźniowie ci są przetrzymywani w takich samych warunkach jak ogół populacji więziennej, a ze względu na przeludnienie izolacja nie jest możliwa. Większość więźniów skazanych na karę śmierci przebywa w Mir Mogrein, odległym pustynnym ośrodku, z dala od ich rodzin i organizacji pomocy prawnej. Niewielu prawników jest skłonnych podejmować się tych spraw, ponieważ spotykają się oni z groźbami i zastraszaniem. Prawo mauretańskie zabrania egzekucji dzieci poniżej szesnastego roku życia, ale nieletni w wieku od szesnastu do osiemnastu lat mogą zostać skazani na śmierć. Zgodnie z prawem, więźniowie skazani na karę śmierci muszą być umieszczani w specjalnych celach i monitorowani dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, aby zapobiec ucieczce. W dwa tysiące siedemnastym roku dzienna stawka żywieniowa i higieniczna dla więźniów wynosiła mniej niż dolar na osobę, a kwota ta nie była dostosowywana od ponad dekady. Niektórzy więźniowie polegają na rzadkich wizytach rodzin, aby otrzymać dodatkowe jedzenie. Numer trzynaście. Białoruś jest jedynym krajem w Europie, który nadal wykonuje karę śmierci, a więźniowie w celach śmierci żyją w ciągłej niepewności co do swojego losu. Więźniowie nigdy nie są informowani z wyprzedzeniem o dacie egzekucji, a kiedy do niej dochodzi, wydarzenie to jest traktowane jako tajemnica państwowa.
Szacuje się, że od uzyskania przez Białoruś niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym przeprowadzono ponad trzysta egzekucji. Większość osób skazanych na karę śmierci to skazani za morderstwo z ciężkim uszczerbkiem na zdrowiu, którzy są przetrzymywani w jednostkach o zaostrzonym rygorze aresztu śledczego numer jeden. Obiekt ten mieści się w częściowo zawalonym dziewiętnastowiecznym zamku w centrum Mińska, gdzie dostęp dla aktywistów i dziennikarzy jest poważnie ograniczony. Według byłego pracownika więziennego, więźniom nie wolno siadać ani kłaść się na łóżkach poza wyznaczonymi godzinami snu. Zamiast tego są zmuszani do chodzenia w kółko wewnątrz swoich cel. Ich prawo do wysyłania i otrzymywania listów jest często ignorowane, a wizyty są wysoce ograniczone. Poza prawnikami tylko bliscy członkowie rodziny mają prawo do jednej wizyty w miesiącu. Egzekucje odbywają się w specjalnym pomieszczeniu, dostępnym tylko dla upoważnionego personelu. Więźniom zawiązuje się oczy przed przewiezieniem do tego miejsca. Rodziny są często informowane o egzekucji dopiero po kilku tygodniach lub miesiącach, gdy otrzymują pudełko zawierające rzeczy osobiste więźnia. Ciała nigdy nie są zwracane rodzinom, a lokalizacje miejsc pochówku pozostają ścisłą tajemnicą państwową. Numer dwanaście. Iracki rząd drastycznie zwiększył skalę i tempo bezprawnych egzekucji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W styczniu organizacja Human Rights Watch poinformowała, że co najmniej stu pięćdziesięciu więźniów w centralnym więzieniu Nasiriyah było na skraju egzekucji bez ostrzeżenia. Szacuje się, że około osiem tysięcy osób przebywa obecnie w celach śmierci w Iraku. Rząd nie publikuje oficjalnych statystyk dotyczących egzekucji i odrzucił wiele próśb o przejrzystość. Krewny straconego więźnia stwierdził, że w akcie zgonu jako przyczynę śmierci podano egzekucję, ale na ciele nie było żadnych widocznych śladów, które by to potwierdzały. Wzbudziło to wątpliwości co do prawdziwej natury tych zgonów. Kilka tygodni po pogrzebie widziano uzbrojonych mężczyzn z irackich sił bezpieczeństwa, którzy monitorowali grób i nękali członków rodziny. Rodzina podejrzewa, że była to próba uniemożliwienia im ekshumacji ciała w celu przeprowadzenia niezależnej sekcji zwłok, ponieważ nie dostarczono żadnych oficjalnych dokumentów z autopsji. Numer jedenaście. Singapur wykonuje karę śmierci za ograniczoną liczbę przestępstw, głównie morderstwa z premedytacją i handel narkotykami na dużą skalę. Rząd podkreśla, że kara śmierci jest stosowana oszczędnie i tylko w przypadku najcięższych przestępstw. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące cztery w Singapurze stracono ponad czterystu więźniów, co daje państwu miastu jeden z najwyższych wskaźników egzekucji na mieszkańca na świecie w tym okresie.
W Singapurze kara śmierci jest obowiązkowa dla osób skazanych za handel określonymi ilościami substancji regulowanych. Standardową metodą egzekucji jest powieszenie, wykonywane w więzieniu Changi. Egzekucje odbywają się zazwyczaj wcześnie rano w piątek. Dokładne protokoły dotyczące ostatnich wizyt, ostatnich posiłków i procedur przedegzekucyjnych nie są ujawniane publicznie. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Singapurze w celach śmierci przebywało sześćdziesięciu dwóch więźniów. Zgodnie z singapurskim prawem osoba musi mieć co najmniej osiemnaście lat w chwili popełnienia przestępstwa, aby kwalifikować się do kary śmierci. Numer dziesięć. Japońskie prawo wymaga od ministra sprawiedliwości zatwierdzenia i zaplanowania egzekucji w ciągu sześciu miesięcy od ostatecznego wyroku śmierci. Jednak w rzeczywistości więźniowie spędzają średnio piętnaście lat w celi śmierci, podczas gdy ich sprawy są poddawane dalszym przeglądom. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku stu sześciu więźniów oczekiwało na egzekucję, a trzech więźniów zmarło w areszcie w tym roku. Ostatnia egzekucja w Japonii miała miejsce dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to Tomohiro Kato został powieszony za zabicie siedmiu osób podczas ataku w Tokio w dwa tysiące ósmym roku. Japonia egzekwuje ścisłą tajemnicę wokół swoich procedur egzekucyjnych. Więźniowie skazani na śmierć są przetrzymywani w izolatce pod całodobowym nadzorem. Więźniowie są informowani zaledwie godzinę przed egzekucją, co oznacza, że ich rodziny i prawnicy są powiadamiani dopiero po jej wykonaniu. Numer dziewięć. W Tajlandii przestępstwa związane z narkotykami są karane śmiercią, a kobiety skazane na karę śmierci są nieproporcjonalnie często skazywane za te przestępstwa. Przepełnienie i ograniczone zasoby w tajskich więzieniach przyczyniają się do trudnych warunków przetrzymywania. W przeciwieństwie do ogółu populacji więziennej, więźniowie skazani na karę śmierci są wykluczeni z programów pracy i usług rehabilitacyjnych. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku w celach śmierci przebywało pięćset dziesięć więźniów, z których ponad połowa została skazana za przestępstwa narkotykowe. W przeszłości egzekucje w Tajlandii były wykonywane przez plutony egzekucyjne, ale w październiku dwa tysiące trzeciego roku kraj przeszedł na śmiertelny zastrzyk jako jedyną metodę egzekucji. Tajlandzkie więzienia są notorycznie przepełnione i brakuje w nich personelu, co prowadzi do niespełniających standardów warunków życia. Istnieje niewielka publiczna dokumentacja dotycząca ostatnich chwil więźniów w celach śmierci, w tym rozmów telefonicznych, wizyt, posiłków lub świadków egzekucji. Tajskie prawo zezwala więźniom na złożenie królewskiej prośby o ułaskawienie w ciągu sześćdziesięciu dni od wydania wyroku śmierci przez Sąd Najwyższy. Król ma nieograniczony czas na rozpatrzenie tych wniosków, skutecznie odraczając egzekucję w tym okresie. Nie ma publicznie dostępnych informacji na temat wymogów wiekowych dotyczących kary śmierci w Tajlandii. Numer osiem.
Pakistan ma jeden z najsurowszych systemów kary śmierci na świecie, stanowiący dwadzieścia sześć procent światowej populacji skazanych na karę śmierci. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w celach śmierci przebywa sześć tysięcy sto sześćdziesiąt jeden więźniów, co oznacza wzrost z sześciu tysięcy trzydziestu dziewięciu w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Od dwa tysiące czwartego roku Pakistan wydał co najmniej cztery i pół tysiąca wyroków śmierci, średnio jeden dziennie. Chociaż od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku nie przeprowadzono żadnych egzekucji, Pakistan pozostaje jednym z największych krajów stosujących karę śmierci, z ponad trzydziestoma jednoma przestępstwami zagrożonymi karą śmierci. Z powodu przeludnienia więźniowie w niektórych zakładach są stłoczeni w celach o powierzchni mniejszej niż osiem metrów kwadratowych, co prowadzi do wysokiej zachorowalności na choroby takie jak gruźlica, świerzb i zaburzenia żołądkowo-jelitowe. Osadzeni w celach śmierci są codziennie przenoszeni do nowych cel i znajdują się pod stałym nadzorem. Więźniowie mogą przebywać poza celą przez godzinę dziennie, podczas której muszą pozostać skuci kajdankami. Opcje aktywności są ograniczone, choć niektórzy więźniowie mogą zdobywać kwalifikacje edukacyjne. Osoby z wyrokami śmierci potwierdzonymi przez Sąd Najwyższy mogą kontaktować się z innymi jedynie przez kraty celi. Wizyty rodzinne i prawne odbywają się pod ścisłym nadzorem, co narusza poufność i prywatność. Średni czas między wyrokiem a egzekucją wynosi około jedenastu lat. Po egzekucji ciało jest zwracane rodzinie. Jeśli nie zostanie odebrane, zostaje pochowane na cmentarzu więziennym. Numer siedem. Jemen ma jeden z najwyższych wskaźników egzekucji na mieszkańca na świecie, a publiczne egzekucje są powszechne. Pod kontrolą Huti w północnym Jemenie liczba wyroków śmierci znacznie wzrosła. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd prowadzony przez Huti skazał czterdzieści cztery osoby na śmierć za rzekomą współpracę z koalicją pod wodzą Saudów. Szczegóły dotyczące warunków panujących w celach śmierci i ostatnich chwil pozostają słabo udokumentowane. Ostatnia oficjalnie odnotowana egzekucja nieletniego w Jemenie miała miejsce dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to trzynastoletni Nasir Munir Nasser al-Kiribi i trzy inne osoby zostały stracone za poważne przestępstwa. W następstwie tej egzekucji parlament Jemenu zmienił kodeks karny w następnym roku, zakazując kary śmierci dla osób poniżej osiemnastego roku życia w momencie popełnienia przestępstwa. Numer sześć. Kara śmierci pozostaje legalna w Botswanie, głównie za morderstwo w ciężkich okolicznościach. Jednak konstytucja Botswany gwarantuje prawo do życia, co czyni ją jedynym krajem w Afryce Południowej, który nadal aktywnie egzekwuje kary śmierci. Jeden z godnych uwagi przypadków dotyczy Mariette Bosch, południowoafrykańskiej kobiety skazanej na karę śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
za zamordowanie żony swojego kochanka. Została stracona dwa lata później, stając się czwartą kobietą straconą od czasu uzyskania niepodległości przez Botswanę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i jedną z niewielu białych kobiet straconych w Afryce. Jej egzekucja została przeprowadzona w tajemnicy, a jej rodzina nie została poinformowana. Zdarzały się również przypadki egzekucji więźniów bez wymaganego prawem dwudziestoczterogodzinnego powiadomienia. W jednym przypadku matce więźnia i jego prawnikowi odmówiono dostępu do niego na dzień przed egzekucją. O jego śmierci dowiedzieli się dopiero z komunikatu radiowego. Rząd Botswany odmówił następnie zwrotu ciała rodzinie w celu pochówku. Numer pięć. W Somalii prawnie usankcjonowane egzekucje przeprowadzane są przez plutony egzekucyjne. Kraj uznaje prawo szariatu i sądy islamskie obok prawa cywilnego, z których oba mają uprawnienia do wykonywania egzekucji przez ścięcie lub ukamieniowanie. Od początku dwudziestego pierwszego wieku bojówki niepaństwowe przeprowadzają również pozasądowe egzekucje, często bez oficjalnej zgody, w związku z trwającą niestabilnością i konfliktem domowym. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku władze Puntlandu, półautonomicznego regionu Somalii, wykonały egzekucję na czwórce dzieci. Zostały one oskarżone o popełnienie przestępstw w wieku poniżej osiemnastu lat i rzekome powiązania z grupą zbrojną sprzeciwiającą się rządowi. Egzekucje te zostały przeprowadzone pomimo tego, że Somalia jest sygnatariuszem Konwencji o prawach dziecka, co czyni tę sprawę głęboko niepokojącą. Numer cztery. W Zjednoczonych Emiratach Arabskich, Z E A, różne przestępstwa są karane śmiercią, a pluton egzekucyjny jest jedyną dozwoloną metodą egzekucji. System prawny Z E A egzekwuje karę śmierci za poważne przestępstwa, w tym morderstwo, terroryzm, szpiegostwo, inne poważne przestępstwa zagrażające bezpieczeństwu narodowemu. Zarówno cudzoziemcy, jak i mieszkańcy Z E A zostali straceni za różne przestępstwa. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ostatnia znana egzekucja w Zjednoczonych Emiratach Arabskich miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku. Kluczowe aspekty procesu prawnego w Z E A obejmują: zeznania są często uzyskiwane bez obecności prawnika. Nie ma systemu kaucji za poważne przestępstwa. Procesy przed ławą przysięgłych nie istnieją w ramach prawnych Z E A. Procesy przed ławą przysięgłych nie istnieją w ramach prawnych Z E A. Numer trzy. W Indiach większość wyroków śmierci jest zamieniana na karę dożywotniego pozbawienia wolności w trakcie procesu sądowego, który może trwać kilka lat ze względu na długotrwałe postępowanie sądowe.
Ograniczone środki na żywność, higienę i opiekę zdrowotną przyczyniają się do trudnych warunków panujących w więzieniach. Odległe lokalizacje zakładów karnych, wysokie koszty transportu i trudności finansowe często utrudniają rodzinom odwiedzenie więźniów, co prowadzi do rzadkich lub niemożliwych kontaktów rodzinnych. W latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego liczba wyroków śmierci spadła ze stu trzech do siedemdziesięciu siedmiu. W dwa tysiące osiemnastym sądy niższej instancji wydały sto sześćdziesiąt dwa wyroki śmierci, najwięcej od dziewiętnastu lat. Chociaż prawo zabrania wykonywania egzekucji na nieletnich, osiemnastu więźniów skazanych w dwa tysiące szesnastym roku zostało później ujawnionych jako nieletni w czasie popełniania przestępstw, co jest częstym problemem ze względu na brak oficjalnej dokumentacji. Wielu więźniów skazanych na karę śmierci przetrzymywanych jest w odosobnieniu w specjalnych barakach śmierci. Więźniowie zgłaszają, że mogą swobodnie poruszać się tylko przez trzy do dwunastu godzin dziennie, w zależności od zakładu karnego. Jeden z więźniów stwierdził, że po przybyciu naczelnik pokazał mu szubienicę. Inny zgłosił, że widział zdjęcie szubienicy na telefonie strażnika więziennego. W szczególnie niepokojącej praktyce niektórzy strażnicy prosili więźniów o wyznaczenie ich jako katów w ich ostatnim życzeniu, za co podobno płacono około dwustu siedemdziesięciu dolarów. Numer dwa. W Wietnamie egzekucje były historycznie wykonywane przez siedmiu funkcjonariuszy policji, podczas gdy więźniowie mieli związane oczy i byli przywiązani do pali. Jednak w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku metoda ta została zastąpiona śmiertelnym zastrzykiem. W dniu pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku Wietnam zniósł karę śmierci za siedem konkretnych przestępstw, w tym za nieprzestrzeganie rozkazów i niszczenie projektów bezpieczeństwa narodowego. Istnieją jednak wyjątki. Osoby w wieku siedemdziesięciu pięciu lat lub starsze oraz skazani urzędnicy, którzy zwracają nielegalne zyski, mogą zostać zwolnieni z egzekucji. Kara śmierci nie ma zastosowania do nieletnich, kobiet w ciąży lub kobiet opiekujących się dziećmi poniżej trzydziestego szóstego miesiąca życia w momencie popełnienia przestępstwa lub procesu. Zamiast tego ich wyrok zostaje zamieniony na dożywotnie więzienie. W okresie od szóstego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące szesnastego w Wietnamie stracono czterysta dwadzieścia dziewięć osób. Od lipca dwa tysiące jedenastego roku do czerwca dwa tysiące szesnastego na karę śmierci skazano tysiąc sto trzydzieści cztery osoby. Obecna liczba więźniów skazanych na karę śmierci nie jest jednak znana. Numer jeden. Objęcie stanowiska najwyższego przywódcy Korei Północnej przez Kim Jong-una po śmierci jego ojca Kim Jong-ila w grudniu dwa tysiące jedenastego roku nie przyniosło poprawy w zakresie poważnych naruszeń praw człowieka w tym kraju. Korea Północna systematycznie narusza prawa swoich obywateli, a rząd zakazuje jej działalności, zorganizowanej opozycji politycznej, wolnej prasy, społeczeństwa obywatelskiego, wolności religijnej.
Powszechne są arbitralne aresztowania, zatrzymania bez sprawiedliwego procesu i torturowanie więźniów. Korea Północna egzekwuje również kary zbiorowe, w wyniku czego setki tysięcy ludzi jest zniewolonych w obozach pracy. Reżim regularnie przeprowadza publiczne egzekucje za przestępstwa, w tym za kradzież mienia państwowego, gromadzenie żywności, inne tak zwane przestępstwa antysocjalistyczne. Północno-koreański kodeks karny przewiduje karę śmierci za szeroko pojęte przestępstwa, w tym przestępstwa przeciwko państwu i przestępstwa przeciwko narodowi. Te niejasne definicje pozwalają na powszechne nadużycia. Poprawka z dwa tysiące siódmego roku rozszerzyła karę śmierci na wiele przestępstw bez użycia przemocy, w tym oszustwa i przemyt. Zeznania zebrane przez Human Rights Watch w dwa tysiące dwunastym roku ujawniły szokujące egzekucje za pozornie drobne przestępstwa, takie jak kradzież metalowego drutu, usunięcie szkła z portretu Kim Jong-ila. Ponadto ludzie zostali straceni za pomaganie innym w ucieczce przez granicę Korei Północnej z Chinami. Czy kiedykolwiek chcielibyście zobaczyć cele śmierci od środka? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.